Siema, z tej strony wasza zajebista kurwa Croft. Dzisiaj będziemy Tralalalalala kurwa.
Cześć, umówisz się ze mną na randkę?
Kurwa spierdalam.
Kurwa. Jej, kurwa.
Dzień dobry dzień, dzisiaj będziemy zamykać naszą kochaną pokojówkę w piwnicy, znaczy kurwa w lodowce marki Whirlpool.
Ty Ancynie zajebanie, przychodź tu kurwa natychmiast.
Wypuść mnie kurwa natychmiast, zimno jest kurwa, a ja pierdolę kurwa, a chuj dupa kalerepa Jezu Maria, ja pierdolę kurwa a.
O kurwa, ale fajna flara.